Rurku. Ta. To dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu? Ta, nie wkurwiaj mnie. Dobrze? Od dwóch dni jest tak upierdolony stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy ten jebany przerywnik, który jedzie z góry, to jeszcze tu się kurwa jakoś uchowało i ludzie tego nie widzą. Może by ktoś ruszył dupsko i po prostu i to wyczyścił. A jak tu będzie gówno leżało, to na stole to i też pokażesz, czy będziesz protestował. Rurku, to nie jest coś, co wymyślisz. Trzeba po prostu powiedzieć Wolanowi, że ma załatwić to tak, żeby tu się kurwa ktoś pojawił i to wyczyścił. Jak nie, to komukolwiek innemu facetowi, który nie poczuwa się do minimum odpowiedzialności, co pokazują cztery miliony ludzi przed telewizorem. Ujebany farbą czy...